Easy go.
Siemka, siemka! Dzisiaj wlatuje kolejny film i myślę, że zrobię daily, bo szczerze, no teraz mam czas do nagrywania, bo są wakacje, więc może daily wleci, będzie daily. Ale dobra, dzisiejszym tematem odcinka będzie ruletka. Ruletka może wam się przydać w różnych tam rzeczach, no chyba głównie to na one blocku jakimś, więc dobra. Ruletkę potrzebujemy tak. Dobra, zresztą ja zrobię cięcie i przygotuję sobie wszystko. Dobra, więc ja już przygotowałem sobie wszystkie materiały i pokażę wam, co jest potrzebne. Potrzebny nam jest trzy takie zwykłe tłoki, 4 lepkie tłoki, najlepiej jakby stack redstone'a, jakieś bloki, dwie zielone wełny, 8 czarnej wełny, 8 czerwonej wełny i 4 przekaźniki, a na końcu 2 detektory. Więc teraz zajmijmy się budową. Dobrze, więc przechodząc dalej do filmu, następnym krokiem jest zrobienie takiego paska tutaj na 9 klocków. O, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A. No i jeszcze jedna warstwa tutaj. O, kurczę, nie udało się. Jeszcze jedna warstwa tutaj jeszcze jedna warstwa wzwyż. I tutaj następnym krokiem jest zrobienie sobie tutaj z tyłu tej ruletki, bo myślę, że zrobicie sobie ten pasek, tak? I ruletka będzie w tą stronę, jakby tu będzie przód ruletki, nie? No i tutaj robimy sobie tak. Tak, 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 tak. I tutaj z tyłu tak, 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 tak. I po środku cyk, ciach, ciach. W ten sposób. Slime mi przeszkadza, dobra. No i następny krok będzie wyglądał w ten sposób. Następnym krokiem jest pogrubienie naszej ściany o 2 klocki.
Żeby wyszło nam coś takiego. I tutaj robimy sobie taki łuk, że tak powiem. I dajemy, Boże, nie z tej strony, tylko z tej. Pierwsze sobie zróbcie, bo patrzcie. Jak pogrubimy sobie tą ścianę, to mamy prawo, lewo. No i idziemy sobie za tą ruletkę i mamy lewo, prawo, czyli w sumie jak patrzyliśmy się od przodu, to lewo to jest nasze prawo, prawo od przodu, a lewo od tyłu. Więc pierwsze idziemy tutaj, raz, dwa i robimy w ten sposób. Ciach, ciach. I tutaj musimy zrobić w ten sposób. I tutaj dajemy lepkiego pistona. Dobra, i z drugiej strony to samo, tylko że trochę inaczej. Jak to tam było zbudowane? W ten sposób. O. Tak. Tak. No i tutaj i trochę odwrotnie. Cyk, cyk i cyk. Jak mamy już to zbudowane, to robimy tak. Ciach, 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 ciach. I tutaj musimy pogrubić tak na 3. Oj. Proszę bardzo. Tak to ma wyglądać. I tutaj, tylko po tej naszej lewej stronie od tyłu robimy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy klocki do tyłu. I tutaj stawiamy sobie jeden klocek i stawiamy jeden detektor. I dalej... Już wam powiem, jak to dalej musi być. To musi być... Dobra, już to musi być w ten sposób. I teraz robimy sobie tak. I tutaj dajemy na raz. A, i tutaj jeszcze musimy dać na ten sposób. I idziemy dalej tym kabelkiem. A, i tutaj jeszcze po środku, tu gdzie macie zielone, musi być na dwa ustawione. No, jeden raz klikacie. I tutaj też jeden raz klikacie.
Tak to robimy. No i gdy klikniemy ten detektor, tutaj jak sobie jeden detektor postawimy. Poczekajcie. Co tu jest źle? A, już wiem, co tutaj jest źle. Dajcie 2 minuty, was proszę. Już tu wszystko ogarnę, zobaczę, co źle zrobiłem. No i dobra, ja już ten błąd wykryłem. To był pan błąd z repeaterem. No i dobra, to trzeba zrobić w ten sposób. Klikamy repeater i raz, dwa. Musimy dwa razy kliknąć. Tu klikamy sobie raz. Tu też klikamy sobie raz. Tu też klikamy sobie raz. Tak to musi wyglądać. Dam tutaj, możecie zastopować i sobie zagapić. Tylko że poczekajcie chwilę. W sensie ta wełna tutaj niech będzie ustawiona tak, jak ja wam tam ustawiałem na początku, czyli po środku zielona wełna. Tak ma być wszystko ustawione. W sensie nie patrzcie na wełnę, tylko na kable i tak dalej. No i dobra. Teraz tutaj. Jak damy sobie tutaj repeater, to pięknie wszystko nam działa. Idziemy sobie tutaj. I tutaj sobie dajemy klocek, ciach i ciach. I pięknie nam wszystko działa. Tu sobie dajemy na przykład po środku, co nam nie będzie już potrzebne, no to na pewno to na przykład po środku sobie dajemy dźwignię. O, proszę bardzo. Że to ten kolorek. Nie, tak, tak, tutaj pięknie. I jeszcze taka... Właśnie pewnie się zastanawiacie, czemu ja mówiłem wam, że 4 pistony, no bo tam został jeden. Zrobimy tutaj taki łuk, że tak powiem. Ciach. Jeszcze chyba na jeden. Ciach. I tu. I tutaj dajemy sobie repeater. O, w ten sposób. I na przykład tutaj robimy sobie, patrzcie, na przykład tutaj za to sobie możemy zniszczyć już. Tu robimy sobie taki murek. Ciach, proszę bardzo. Murek. Tu na górze, żeby tutaj niczego nie było widać.
Proszę bardzo. Cyk, cyk. No i tak to może tutaj mniej więcej wyglądać. Nie wiem, tutaj możecie sobie jakieś oświetlenie dać. Nie wiem. Pochodnia, cyk. Oświetlić sobie tutaj możecie. Cyk, cyk. No i macie tutaj ruletkę. I to jak używać, to tutaj dźwignia? Dobra, nieważne, tutaj chyba wejdziemy. Dźwignia, no pisać nie umiem. Dobra, no i jak mamy to, to sobie tutaj na przykład dajecie cyk i ruletka działa. I jak chcecie sobie zastopować, to cyk i przestaje wam działać, nie? No i tutaj na przykład wypisujecie sobie jakieś tutaj rzeczy, ile co kosztuje. No i pięknie wszystko macie. I tutaj wszystko sobie pokasujemy. Dobra, mam nadzieję, że poradnik wam się przydał. I piszcie nick w ogóle. Piszcie nick pod wcześniejszym filmem. Zachęcam was do tego, bo tak jak mówiłem, że 3 osoby dostaną 10 tysięcy. Jedna osoba już napisała swój nick, więc dostanie 10 tysięcy, więc jeszcze tylko 2 osoby dostaną, więc zachęcam do napisania. Ja się z wami żegnam i do widzenia.